Słabo stanęła, M Z K słabo stanęło, Kasprzak, który koło mnie stanęła.
Nie, nie tylko Warszawa, cała prowincja, nic nie robili ludzie kompletnie.
Ale wie pan, no, niech pan nie ocze-, niech, niech pan nie oczekuje od społeczeństwa, żeby było aż takie bohaterskie, prawda?
Donosili na to, rozrywali plakaty stanu wojennego.
Całe społeczeństwo nie może być bohaterskie, całe społeczeństwo siedziało, proszę pana, w armii, w armii, jak aresztuje się całą czapę tej armii, prawda, to ona niespecjalnie walczy, prawda?
Nie, nie, skądże to?
Natomiast tutaj jednak społeczeństwo, niech pan zauważy, było parę tysięcy aresztowań wszystkich ludzi. Ludzie się przestraszyli i to jest ich zwykłe ludzkie prawo. To jest sytuacja taka, że ludzie rzeczywiście szli. Ja panu powiem, nie na darmo używa się czegoś takiego jak elita społeczeństwa. I nie na darmo y, y, nowa okupant jak przychodzi, to pierwszą rzeczą, jaką robi, to wyrzyna elitę społeczeństwa, prawda? Jeśli naszą elitę w czasie drugiej wojny najpierw wyrżnęli, y, y, prawda, Niemcy z Sowietami, to tej elity nie było. Tej elity nie było. A mimo wszystko my biliśmy się do pięćdziesiątych lat zbrojnie w lesie. Oczywiście, proszę pana, i teraz tak, naj, najlepszy przykład. Wieś, która przez, wieś, która pomagała partyzantom, Łupaszce, Młocie, Młotu, Młocie, Huzarowi przez, całe, przez całą okupację, prawda? Po okupacji przychodzi tam pacyfikacja yy, yy, K B W, prawda? I yy, rozstrzeliwuje jednego chłop, proszę pana, chłop został skazany na karę śmierci. To, to jest w mojej, w mojej książce yy, Żołnierze Wyklęci. Chłop został skazany na karę śmierci za to, że przenocował oddziały leś, ludzi z oddziałów leśnych, prawda? To była taka skala pacyfikacji. W związku z tym to, że, te, że ta partyzantka niepodległościowa utrzymała się tak długo, prawda, to i tak jest cud od Pana Boga. Jeśli, bo pan mówi, tu akurat w pana przypadku dam wam w zawiasach, ale potem pa, potem powiem panu drugi przypadek. W internacie człowiek napisał w liście, list napisał niepra-, nieprawomyślny i dostał za to wyrok więzienia. Z internatu poszedł, został aresztowany, nie za zrobienie niezależnej ulotki, którą gdzieś tam rzucił, prawda, tylko z internatu napisał list do żony, prawda, i za ten list do żony został skazany. Jest wyrok, prawda, na tego człowieka, prawda. Dru-, druga sprawa, w, w, w Częstochowie robotni-, robotnicy z zakładu pracy, robotnik napisał list przeciwko weryfikacji nauczycieli. On został skazany na trzy lata za ten list. Wyroki, które mówiły o tym, jak się społeczeństwo przez straszyło? No tym, że Ewa Kubasiewicz dostała dziesięć lat, prawda? To są z jednej strony górników z kopalni Piast, Piast w czerwcu już osiemdziesiątego drugiego roku uniewinniono, prawda? No niemniej jednak górników z kopalni Ziemowit skazano na siedem i pół roku.
więzienia. I tak można by mówić, mnożyć, mnożyć, mnożyć. Ja nie jestem aż tak krytyczny wobec społeczeństwa, wobec narodu, ze względu na to, że mimo że czułem, tak jak mówiłem, w osiemdziesiątym ósmym roku czułem, na siódmym, piątym, czułem rzeczywiście, że nie, nie mam tej pomocy, no, nie mam, nie mam tej pomocy.
Tak, była kompletna łatwota.
Społeczeństwo było, społeczeństwo było, zmę, społeczeństwo było zmęczone i, i no czym?
Kompletna. Czym?
No stanem, wie pan, życiem, po prostu życiem. Myślę, że mi było dobrze w tym, kiedy prezydentem został generał, prezydentem został Kwaśniewski. Czy mi było z tym dobrze?
O właśnie.
Oczywiście fatalnie się czułem, no.
Kwaśniewski definiuje dzisiejszy, dzisiejszych Polaków.
Tylko nie złożyłem, tylko wie pan, tylko nie złożyłem broni, prawda, tej swojej broni, prawda, nie złożyłem, tylko robię swoje, prawda. Przyjdzie taki moment, no, co zrobić, wie pan, no, społeczeństwo wybrało.
I tak trzymać, i tak trzymać.
My walczyliśmy o to, żeby społeczeństwu dać ten wybór. Ono takiego wyboru dokonuje. Ja się z tym wyborem nie godzę, tylko pracuję, żeby następny wybór był inny. Po prostu i tylko tyle. No. Yy, mówię i nie mogę mówić, ja, ja oczywiście będąc wczoraj pod y, willą Jaruzelskiego, prawda, kiedy y, niestety do kamery musiałem przejść i stać obok tych ludzi y, z flagami racji, prawda, i z flagą y, K P P, yy, użyłem takiego sformułowania, że jak Pan Bóg chce kogoś pokarać, to mu rozum odejmie, prawda? I to jest moja ocena, prawda? No to co ja mam mówić tym starszym osobom i niestety kilku młodym, którzy tam byli, którzy opowiadali bzdury, nie chcą czytać dokumentów, którzy opowiadają, że gospodarka była w rozpadzie, prawda, bo Solidarność i tak dalej. Powtarzają jak mantrę wszystkie te prawdy. No wie, wie pan, jak człowiek w szkole jest dobry uczeń i zły uczeń, prawda? Człowiek, dobry uczeń czyta książkę, uczy się i odpowiada zgodnie z tym, co przeczytał, a, a zły uczeń będzie czytał książkę i nic z tej książki nie zapamięta, no i, i, i dwóje dostanie z egzaminu, ale to je, takie społeczeństwo nasze jest i niestety, no, pracujmy, żeby następne pokolenia myślały inaczej. Natomiast ja się na to społeczeństwo nie obrażam. Jest mi oczywiście źle, jest mi oczywiście przykro i, i, i nie chodzi o to, żebym ja się czuł, ja nie chodzę na te spotkania z młodzieżą, żeby mi, mi bili brawo, prawda, bo ja tutaj jestem taki, byłem taki gieroj, prawda, nie byłem, ja tu, tutaj jest wystawa o Herbercie, prawda, i ja naprawdę tak myślę, tam jest taki wiersz jego, to nie bywam, to nie wymagało wielkiego charakteru. Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi, prawda, i to tak jest, prawda? Mieliśmy odrobinę niezbędnej odwagi. Odwagi. Tym, co tej odrobiny niezbędnej odwagi, odwagi nie mieli, oni bronią swych życiorysów. Ja sobie zdaję z tego sprawę. I jeżeli oni występują gwałtownie, prawda, w obronie, to ja mam świadomość, że oni bronią swych życiorysów, a inni jeszcze bronią życiorysów swoich rodziców, prawda? I to, chociaż muszę panu powiedzieć, że ja, im człowiek starszy, to troszkę inaczej znowu na to patrzy. No, no tu przepraszam, bo ja bym to jeszcze mógł gadać, ja mam, jestem gaduła i ja mógłbym tak, yy, no, parę godzin, a...
Dziękuję panu.
Dobrze, dziękuję. I teraz na koniec, ponieważ będziemy już zbliżali się do końca, ja chciałam jeszcze zadać pytanie panu, panu doktorowi o takie bardziej społeczne niż powiedzmy jakieś gospodarczo-finansowe skutki stanu wojennego. Tak bym prosiła w kilku, w kilku zdaniach.
Wydaje mi się, że można powtórzyć tutaj to, co już padło, to znaczy właśnie ta chęć, byśmy powiedzieli, obywatelska chęć działania, spontaniczna aktywność, to uległo rozpadowi. I to na dobrą sprawę, pomijając właśnie wspomnianą aktywność podziemną, czy wydawanie prasy, czy książek, czy manifestacje, to absolutnie no, nie, nie miało szans powrócić do stanu sprzed trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku. Ja sobie myślę, że w dzisiejszych czasach brakuje takiej właśnie oddolnej aktywności na całkiem, no, całkiem takich oddolnych polach działania, czyli w życiu codziennym, choćby taki aspekt postawy obywatelskiej jak udział w wyborach, czyli, czy, czy, czy też właśnie kwestia identyfikacji z, z no, osobami w polityce. Niestety polityka jest uznawana, z tego co wiem, za sprawę brudną. Są różne tego przyczyny. No i należałoby dążyć do, do tego właśnie także wyjaśniając dziedzictwo Solidarności, dziedzictwo tych postaw, które, które wtedy bardzo słusznie były uz-, uznawane za takie właśnie przejaw no, samodzielności, wolności. Warto by było do tych, do tych kwestii powrócić właśnie przy okazji spotkań z młodzieżą, żeby te postawy może próbować właśnie na nowo zaszczepić w młodych ludziach, którzy z kolei mieliby dzięki temu może większą szansę w pozytywny sposób w życie społeczno-polityczne naszego kraju wejść na u, u progu dorosłego życia. Także mam taką nadzieję, że tutaj także widzę rolę historyków, którzy opisują te, te wydarzenia sprzed no już dziesięciu lat, dziesiąt lat, tak? I, i mam nadzieję, że dzięki temu, dzięki takim spotkaniom, dzięki także językowi, który, no, znaczy mam takie wrażenie, że język taki drastyczny, agresywny nie służy, nie służy właśnie budowie tego społeczeństwa obywatelskiego.